Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej katechezie w dniu bardzo szczególnym. Wczoraj obchodziliśmy uroczystość Wszystkich Świętych. Przypominaliśmy sobie prawdę o powołaniu do świętości, prawdę o tym, że istnieje niebo, w którym żyją święci, ci, którzy ofiarowali swoje życie Chrystusowi. Dzisiaj natomiast, w drugi dzień listopada, przechodzimy do rozpamiętywania wszystkich tych, którzy odeszli już do wieczności, ale jeszcze oczekują na wejście do nieba. Wspominamy wszystkich naszych bliskich zmarłych i modlimy się o radość nieba dla nich wszystkich. Dzisiejszy dzień to taki moment, kiedy Kościół przywdziewa szaty koloru fioletowego bądź czarnego i wchodzi, można by powiedzieć, w taki czas żałoby, wspominając wszystkich, którzy już odeszli, bo to jest też dobry moment na to, aby zastanowić się nad tym, co jest celem naszego życia. Wierzymy w to, że nasze życie ma swój początek, ale nie ma końca, bo śmierć nie jest końcem naszego życia, ale przejściem do wieczności. Wierzymy w to, że istnieje wieczność, w której istnieją trzy stany: niebo, piekło albo czyściec. I my, jako ludzie wierzący, robimy wszystko, staramy się z gorliwością, by dostać się do nieba, by móc królować w wieczności. Dlatego tym bardziej w dniu dzisiejszym chcemy zastanowić się nad pojęciem wieczności. Chcemy zobaczyć, jak wygląda w tym kontekście moje życie i moja wiara, jak wygląda moje serce. I chcemy wejść na drogę takiej gorliwości w wierze, by móc zbliżać się coraz bardziej do tego celu naszego życia, bo rzeczywiście dzisiejszy dzień, dzień wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych, ma nas koncentrować na tym, abyśmy obrali ten właściwy kierunek i zobaczyli, co jest celem naszego życia. Bo rzeczywiście w perspektywie wiary celem naszego życia powinna być świętość, Królestwo Niebieskie, przebywanie z Bogiem na wieki. I ten dzisiejszy dzień jest dobry na to, aby zamyślić się rzeczywiście nad kruchością ludzkiego życia, nad przemijalnością ludzkiego życia i by zobaczyć, że ta przemijalność ludzkiego życia tutaj na ziemi ma nas prowadzić do nieprzemijalności ludzkiego życia w objęciach Jezusa Chrystusa. I to jest też dobry dzień na to, aby w sposób szczególny modlić się za naszych bliskich zmarłych, za tych, którzy odeszli już z tego świata do wieczności. Wypraszamy dla nich radości nieba. Wierzymy w to, że nasza modlitwa pomoże im wejść do nieba. I dlatego tym bardziej trzeba nam o nich pamiętać, bo ta pamięć modlitewna jest także wyrazem naszej miłości, wyrazem naszej pamięci, wyrazem tego wszystkiego, co chcielibyśmy im przekazać.
A z drugiej strony jest także wyrazem naszej wiary w to, że istnieje życie wieczne i to życie wieczne przeznaczone jest dla każdego z nas. Drugi dzień listopada, dzień wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych, on skłania nas do refleksji nad pojęciem śmierci, ale jakby liturgia tego dnia nie koncentruje nas tylko i wyłącznie na pojęciu śmierci, bo chrześcijaństwo to nie jest religia śmierci. Chrześcijaństwo to jest religia zmartwychwstania. I dlatego teksty liturgiczne dzisiejszego dnia bardzo mocno podkreślają ideę zmartwychwstania, że tak jak Chrystus zmartwychwstał, tak i my zmartwychwstaniemy przy końcu czasów. Wierzymy w to, że kiedy Chrystus przyjdzie powtórnie na ziemię i dokona sądu ostatecznego, otrzymamy z powrotem nasze ciała, zmartwychwstaniemy i w wieczności będziemy przebywać już nie tylko z duszą, ale także i z ciałem. I to są właśnie prawdy, które w sposób szczególny dzisiaj rozważamy i w liturgii one bardzo mocno są akcentowane. Ten akcent w liturgii właśnie położony jest na ten element zmartwychwstania, by pokazać, że nie możemy koncentrować się tylko i wyłącznie na śmierci, bo śmierć nie jest końcem ludzkiego życia, że jest coś dalej, że jest zmartwychwstanie, że jest życie wieczne, że jest świętych obcowanie, że jest Królestwo Niebieskie, niebo dla nas, dla każdego z nas otwarte. I tym bardziej warto w dniu dzisiejszym, modląc się za naszych zmarłych, prosić dobrego Boga także o to, aby niebo, aby życie wieczne stało się celem naszego życia, byśmy i my już teraz gromadzili sobie skarby w niebie. Ten czas, który przeżywamy w zasadzie już od dnia wczorajszego, jest także czasem, w którym możemy zyskiwać tak zwane odpusty zupełne za naszych zmarłych. Od 1 do 8 listopada można zyskać odpust zupełny za zmarłych. Odpust zupełny to darowanie kar czyśćcowych. Kiedy popełniamy grzechy, zaciągamy winę i karę. Grzech z winą są gładzone w konfesjonale. Pan Bóg przebacza nam wszystkie grzechy, ale do odpracowania jest jeszcze kara, którą musimy odpracować w czyśćcu. Bo to jest tak, jak w przypadku naszego codziennego życia. Kiedy jesteśmy mali, na przykład w domu coś nabroimy, to rodzice prędzej czy później nam to przebaczą, ale karę i tak nam jakąś nałożą, żebyśmy wyciągnęli jakieś wnioski z tego, co zrobiliśmy, żebyśmy popracowali nad sobą. No i podobnie jest w przypadku naszych grzechów. Pan Bóg, jak kochający ojciec, przebacza nam w konfesjonale nasze grzechy, ale daje nam jeszcze możliwość oszlifowania naszej duszy właśnie w postaci czyśćca, w którym przygotowujemy się do wejścia do nieba.
I istnieje taki dar zwany odpustem, który gładzi kary czyśćcowe. W ciągu roku można zyskiwać najróżniejsze odpusty, które można ofiarowywać albo za osobę zmarłą, albo za siebie, gładząc te kary czyśćcowe. Natomiast w pierwszych 8 dniach listopada możemy te odpusty zyskiwać tylko i wyłącznie dla naszych zmarłych. I to jest wielki dar, który możemy tym zmarłym ofiarować, bo wierzymy, że jeśli uda nam się taki odpust zupełny dla zmarłego uzyskać, to ten zmarły idzie do nieba. Dlatego tym bardziej warto z tych odpustów korzystać i warto te odpusty ponawiać, bo nawet jeśli nasz zmarły już jest w niebie, to nasza modlitwa na marne nie idzie, bo Pan Bóg tą naszą modlitwę przekaże tej osobie, która w czyśćcu jest, tej modlitwy potrzebuje, a jej nie otrzymuje. Więc nasza modlitwa nigdy nie będzie daremna, dlatego tym bardziej warto te odpusty zyskiwać. W jaki sposób taki odpust zyskać? Po pierwsze, trzeba być w łasce uświęcającej. Najlepiej podejść do spowiedzi świętej, wyspowiadać się, wyrzec się grzeszności, mieć w sobie takie poczucie, że nie chcę grzeszyć, że jest mi źle z poczuciem grzeszności. Dalej przyjąć komunię świętą, najlepiej w dniu zyskiwania odpustu. Dalej pomodlić się w intencjach Ojca Świętego. Tutaj najlepiej odmówić skład apostolski, Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, no i dokonać jakiegoś aktu związanego z tym odpustem. Jeśli chodzi o te odpusty za zmarłych teraz w pierwszych 8 dniach listopada, to nawiedzamy cmentarz i modlimy się za zmarłych. I wierzymy, że jeśli te cztery zasady odpustowe wypełnimy, to zyskujemy odpust zupełny, który możemy ofiarować każdego dnia dla jednej osoby zmarłej. To znaczy, że albo możemy 8 odpustów ofiarować w intencji jednego zmarłego, albo 8 odpustów za 8 kolejnych osób, bo każdego dnia mogę ofiarować jeden odpust za jedną osobę. I to jest wielki dar, który możemy ofiarować w intencji naszych zmarłych i w ten sposób pokazać im, jak bardzo ich kochamy. Dlatego tym bardziej warto wykorzystać ten sposób na skracanie czyśćca tym, którzy w czyśćcu są. I to jest bardzo, bardzo piękna postawa z naszej strony. Ta postawa wypływa także z uczynków miłosierdzia, gdzie mamy jeden z uczynków mówiący modlić się za żywych i umarłych. To jest jakby podstawa naszego chrześcijańskiego funkcjonowania. Powinniśmy się za zmarłych modlić, bo przecież miłość nie ustaje i kochamy także tych, którzy już odeszli, bo wierzymy, że kiedyś razem z nimi się spotkamy. Dlatego, moi drodzy, Zastanówmy się dzisiaj troszeczkę nad przemijalnością ludzkiego życia, ale nie koncentrujmy się tylko i wyłącznie na śmierci, tylko biegnijmy dalej. Dalej to znaczy do życia wiecznego, do nieba, do zmartwychwstania, bo przecież do tego nas Pan Bóg zaprasza. Pan Bóg chce, żebyśmy wykraczali poza śmierć, to znaczy, abyśmy wpatrywali się w niebo, bo przecież niebo ma być celem naszego życia. I niech ten czas, w którym teraz jesteśmy, będzie także okazją do tego, aby pokazać naszym zmarłym, jak bardzo ich kochamy. Niech to będzie czas do tego, abyśmy modlili się za naszych zmarłych, abyśmy nawiedzali ich groby, abyśmy czynili dobre uczynki dla tych, którzy oczekują naszej pomocy w czyśćcu. Wykorzystajmy ten niezwykły czas na to, aby także pogłębić naszą wiarę, w sposób szczególny wiarę w życie wieczne. I odważmy się ofiarować swoje życie Jezusowi Chrystusowi, bo Jezus rzeczywiście chce nas przyciągnąć do siebie, by móc nas wprowadzić do Królestwa Niebieskiego, gdzie miejsce jest przygotowane dla każdego z nas.